Cześć, tu Kornelia z Cubic Orb. W tym odcinku pokażę Wam, w jaki sposób połączyć ze sobą wiele rastrów. W poprzednim odcinku pokazywałam, w jaki sposób wczytać rastry do C A D a. Tutaj mamy rastry już wczytane, dlatego zaznaczamy te, które chcemy połączyć. Klikamy w opcję Więcej narzędzi, Połącz rastry i tutaj możemy nadać jej nazwę oraz wybrać format. Akurat wybierzemy format TIFF i zapisujemy. Tak jak widać, rastry połączyły się ze sobą i tworzą teraz jeden. Mogę tutaj jeszcze wyłą- wyłączyć te wcześniejsze. Pozostaje nam jeden raster. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach.